W trójkącie prostokątnym ABC miara kąta A równa się 90 stopni. Widzimy. Przy prostokątna AC ma długość 12 cm. No to już nawet wpiszę 12. Odcinek DE prostopadły do przeciwprostokątnej BC dzieli trójkąt na dwie figury o polach równych P1 6, czyli tu jest szóstka, i P2 90. Oblicz długości boków trójkąta DBE. Mamy obliczyć długości boków. Co widzimy? Widzimy dwa trójkąty prostokątne. Mały trójkąt DEB, tam gdzie mamy coś wyliczyć, i cały trójkąt ABC. Ponieważ mają jeden kąt wspólny, oznaczę go jako alfę, i jeden kąt prosty, no to z cechy podobieństwa kąt, kąt, kąt. Skoro dwa kąty są równe, no to wówczas trójkąt DBE jest podobny do trójkąta ABC. A skoro tak, no to dobrze było mieć skalę podobieństwa. Co my widzimy, jeżeli chodzi o te dwa trójkąty? W jednym dużym trójkącie mamy jeden bok i mamy całe pole. W małym trójkącie nie mamy żadnego boku, ale mamy pole. Wiemy, że jeżeli figury są podobne w skali K, to ich pola mają się jak K kwadrat. Więc jeżeli porównuję mały trójkąt do dużego, to znaczy to pole trójkąta DBE do pola trójkąta ABC to jest skala podobieństwa. Pole trójkąta DBE, no to mamy, to jest 6. Pole trójkąta ABC, tego całego, składa się z dwóch pól, 90 i 6. Napiszę 90 dodać 6 i to jest k kwadrat.
Zmienię kolejność stron, czyli k kwadrat to jest 6 do 96. Jeżeli skrócę przez 6, to uzyskam k kwadrat równa się 1/16. No, skala musi być dodatnia, czyli przyjmę tylko jedno rozwiązanie, k równa się 1/4. Oznacza to, że jeżeli w dużym trójkącie mamy jakiś odcinek, to każdy odcinek w małym trójkącie jest 4 razy krótszy. I zobaczmy, czy mamy jakieś odcinki. W dużym trójkącie mamy dwunastkę. Jaki mu odcinek odpowiada w małym? No to sprawdźmy tak, dwunastka jest naprzeciwko kąta alfa. Więc w małym trójkącie jemu odpowiada odcinek DE. Czyli odcinek DE jako długość do odcinka 12 właśnie, to jest skala podobieństwa. To jest K, czyli 1/4. Aby obliczyć DE, no trzeba pomnożyć razy 12, czyli DE to jest 1/4 razy, żeby było łatwiej, 12 pierwszych. To się skróci i mamy już, że odcinek DE jest równy 3 cm. Już odcinek DE mamy, mogę wstawić na rysunku, to jest 3. Mieliśmy obliczyć długości boków trójkąta DBE. DBE. Już jeden mamy. Jak znajdziemy dwa pozostałe? Myślę, że wykorzystamy teraz, tak poprawię może, wykorzystamy to, że mamy pole tego trójkąta. Jest to 6. Czyli gdybym miał liczyć pole, to byłoby tak. Pole trójkąta DBE to byłoby tak. 1 druga razy 1 przyprostokątna i tu już mamy 3 i razy druga przyprostokątna EB.
Ponieważ pole tego trójkąta mamy, to jest 6, tu wymnożymy 3 drugie razy EB, no to chyba nie będzie kłopotu, żeby ten odcinek drugi już wyznaczyć. Czyli dzielimy przez 3 drugie, ale dzielić przez ułamek to jest to samo, co pomnożyć przez jego odwrotność. Czyli odcinek EB liczyłbym jako 6 pierwszych, tak będzie chyba łatwiej, razy właśnie 2 trzecie. W tym mnożeniu możemy skrócić szóstkę i trójkę przez 3. Czyli odcinek EB, no 2 razy 2, mianownik wynosi 1, no to mamy 4 cm. Naniosę na rysunek, to jest 4. Brakuje mi tylko jeszcze jednego odcinka, no ale skoro to jest trójkąt prostokątny, dwie przyprostokątne mamy, no to chyba nie ma wątpliwości, że sobie skorzystamy z twierdzenia Pitagorasa. Czyli odcinek DB do kwadratu jako przeciwprostokątna do kwadratu równa się 3 do kwadratu plus 4 do kwadratu. No, taki trójkąt znamy. To jest 9 dodać 16, czyli DB do kwadratu to jest 25, czyli sam odcinek DB to jest 5 cm. Naniosę na rysunek, to jest 5. Chyba mamy już wszystko. Zobaczmy polecenie. Oblicz długości boków trójkąta DBE. No więc odpowiedź byłaby chyba następująca. Po prostu patrzę się na nazewnictwo i wpisuję. Od którego odcinka zacznę, wszystko jedno. DE równa się 3 cm. Potem EB czyli ten odcinek 4 cm i odcinek DB, ten ostatni, który wyliczyliśmy, 5 cm. I dokładnie ten zapis jest odpowiedzią do tego naszego polecenia i to kończy zadanie.